Hej, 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 grypsiak kropka p l, witam. Moi drodzy, chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć troszkę o tym, jak kompleksowo podejść do redukcji wagi. Oczywiście w sferze moich tutaj zainteresowań są suplementy, a więc jak pod kątem suplementacji kompleksowo podejść do, do redukcji wagi ciała. Natomiast zanim zaczniemy, chciałbym zwrócić ważną uwa- uwagę na to, że po pierwsze odpowiednio zbilansowana dieta plus aktywność fizyczna to są dwie rzeczy, które tylko i wyłącznie mogą nam przy, przy tej redukcji wagi ciała pomóc. No i dodatkowo odpowiednio dobrane suplementy. Pierwszy produkt, i od tego bym tutaj zdecydowanie zaczął, to Organic Detox and Cleanse. Są to wy-, wyciągi, ekstrakty standaryzowane, wyciągi roślinne, które mają tutaj za zadanie pomóc nam pozbyć się niepotrzebnych toksyn z organizmu. Można tutaj łączyć to z różnymi szejkami, koktajlami, które w ciągu dnia pijecie. Można sobie tutaj taką porcję wypić też osobno. Ja raczej zalecam, żeby łączyć to z jakimś koktajlem, gdyż no, no sam ten detoks <laughs> nie jest za smaczny, aczkolwiek no to już jest też rzecz gustu. Opakowanie takie starcza na piętnaście dni. Myślę, że spokojnie sobie redukcję wagi ciała właśnie zacząć od takiego detoksu i gdy będziemy już kończyć te nasze szejki, wtedy można sobie zastosować jeden z popularnych spalaczy tłuszczu z termogeników. W sklepie grypsiak kropka p l mamy bogatą ofertę takich produktów. Ta nie, nie, dzisiaj nie chodzi o to, żeby je tu wszystkie przedstawiać, chodzi o po prostu o grupę produktów. Taki popularny na przykład Amix Thermocore podnosi termogenezę organizmu, fajnie też pobudza, a więc daje nam dodatkowego kopa podczas, podczas treningu. Z takich ostatnich nowości w naszej ofercie to Shaper Body z firmy Lab One, a więc najpierw stosujemy sobie taki piętnastodniowy detoks organizmu z tym produktem, a potem stosujemy któryś z popularnych termogeników, spalaczy. Żeby zwiększyć jakby efektywność i działanie tego spalacza, firma Applied Nutrition wypuściła taki produkt eDrive. On odpowiada za regulację poziomu insuliny w organizmie. E, E-Drive połączony z termogenikiem, wtedy bierzemy to równocześnie ze spalaczem. Bardzo fajnie się to sprawdza. Myślę, moi drodzy, że, że, że jest to rzecz godna polecenia i, i sobie takie połączenie kiedyś przetestujcie. Natomiast jak już zbliżamy się do, do końca naszej redukcji, a chcemy jeszcze doszlifować, dopracować tą formę, pozbyć się niepotrzebnej wody w organizmie, tak aby skóra była cieńsza, mięśnie bardziej uwidocznione. Mamy tutaj tak zwane diuretyki. To są naturalne, roślinne produkty, które pozby-, pomagają wam, nam właśnie pozbyć się tej nadmiernej wody w organizmie. Jeden z nich tutaj to kompleks Diuretics z firmy Amix.
Dosyć popularny w tym sezonie też P X Diuretics z firmy Finiflex. Też możemy sobie na koniec tego naszego cyklu redukcyjnego zastosować. Byłyby to takie cztery grupy produktów, które ja osobiście polecam. W tej kolejności można to zastosować. Zwracam też Waszą uwagę o tym, co mówiłem na początku, czyli dobrze zbilansowana dieta, odpowiednia aktywność fizyczna plus dobrze dobrane suplementy. Każdy z nas jest inny, inne są też trochę te cele nasze treningowe, dlatego ja, jeśli komuś coś polecam, zawsze staram się jak najwięcej informacji od Was na ten, na temat Was wyciągnąć, po to, żebym właśnie mógł indywidualnie tą suplementację dobrać do Twoich potrzeb. Jeśli ktoś jest z Poznania bądź też z okolic, siedziba sklepu grypsiak kropka p l, Poznań, ulica Głogowska sto siedemdziesiąt pięć. Zapraszam tutaj na, na zakupy, na konsultacje. Jestem do Waszej dyspozycji. Jestem też cały czas na Instagramie, na Facebooku. Piszcie do mnie, dzwońcie. Bardzo chętnie z Wami na takie tematy porozmawiam. Grypsiak kropka p l, pozdrawiam. Hej, hej, hej!